Cześć, z tej strony Patryk Sołtysiak z Flip na Pierwotnym. Bardzo miło mi dzisiaj gościć Martynę Madejczyk. Cześć Martyna.
Cześć.
Pośredniczkę nieruchomości, można powiedzieć doradczynię inwestycyjną w Dubaju, zgadza się?
Zgadza się, wszystko się zgadza.
Dzisiaj troszeczkę biznesowej sytuacji, jesteśmy w Lublinie, rozmawialiśmy o innych sprawach, ale udało mi się Ciebie chwycić na dłużej. Powiedz, co się dzieje obecnie na jednym z najgorętszych, można powiedzieć, rynków na świecie, czyli w Dubaju?
Dzieje się bardzo dużo. Tak naprawdę dosłownie dwa tygodnie temu była informacja, że największy multimilioner czy miliarder przenosi swój majątek do Dubaju, wyprzedaje sobie nieruchomości, które ma tam w U K, więc jakby pokazuje nam to to, jak duży kapitał napływa do Dubaju, jak duże zaufanie ze strony tak wielkich inwestorów ma Dubaj, więc no mam wrażenie, że ten rynek po prostu tak szybko rośnie, coraz więcej osób mu zaufało i to jest taka już rozpędzona machina, więc myślę, że warto ją wziąć pod uwagę.
Jasne. Na przestrzeni ostatnich miesięcy, kiedy mówiliśmy na naszych socjalach więcej na temat tego rynku, też sam osobiście kupiłem nieruchomość, pojawiło się sporo pytań, jest też duże zainteresowanie. Zebrałem te pytania do jednej kupy, że tak powiem. I jeżeli moglibyśmy przejść, to będzie sesja kilkunastu pytań i odpowiedzi z twojej strony, dobra?
Jasne, działajmy.
Będzie konkretnie, także zapaszcie sobie kawkę i widzimy się za chwilę. Pierwsze pytanie, Martyna. Wielu Polaków myśli o inwestowaniu za granicą. Często też pada pytanie, dlaczego akurat Dubaj. Wiem, że to nie tylko słońce, no ale też analizując pozostałe rynki, to po prostu lepszy biznes niż na przykład chociażby Hiszpania, gdzie podatki dają się we znaki, a zwroty, można powiedzieć, z inwestycji są zdecydowanie niższe. Co sprawia, że, tak jak wspomniałaś, Dubaj staje się atrakcyjny. Jakie są tutaj kluczowe różnice podatkowe, zwłaszcza właśnie w kontekście podatku dochodowego od najmu, czy też w obrocie nieruchomości?
No tutaj różnica jest kluczowa tak naprawdę, dlatego że w Dubaju nie mamy żadnych podatków, ani od zysku ze sprzedaży nieruchomości, ani od wynajmu. Mówię tutaj o osobie prywatnej, o osobie fizycznej. Jeżeli kupujemy właśnie na osobę fizyczną, nie płacimy nic, co nam daje ogromne możliwości. Nie tylko finansowe, ale też nie bawimy się po prostu w tą papierologię i zajmowanie się tym. Na innych rynkach wiadomo, te podatki są. Chyba nie ma drugiego miejsca na świecie, w którym by był taki raj podatkowy. Także no to jest bardzo duży plusem.
Mhm.
Tych plusów jest znacznie więcej. Są jeszcze... Mm,
No właśnie, bo to podatki. A jeśli chodzi o koszty w takim razie, bo, bo wiemy, że już podatków przy obrocie, jak i przy najmie nie ma. Natomiast słyszy się o tym, że można osiągnąć stopy zwrotu roczne z najmu długoterminowego nawet osiem procent netto. Czy to nie jest zbyt piękne? Można powiedzieć, że było prawdziwe? Powiedz. Czy są jakieś inne stałe koszty, które należy wziąć pod uwagę i nie są tutaj uwzględnione?
To jest możliwe jak najbardziej, z tym, że trzeba wybrać naprawdę rozsądnie projekt dewelopera i lokalizację. Także nie na każdym projekcie zarobimy osiem procent netto z najmu długoterminowego, ale jeżeli dobrze wybierzemy, to jak najbardziej. Jeśli chodzi o koszty, no to mamy tutaj oprócz zakupu nieruchomości mamy service charge, czyli taki czynsz do wspólnoty, jak w Polsce, i mamy opłatę rejestracyjną cztery procent do D L D, czyli Dubai Land Department, przy zakupie nieruchomości. Mhm. Więc jakby licząc sobie to R O I, musimy to uwzględnić, że koszty okołozakupowe to jest cztery procent do ceny zakupu i pięć tysięcy około dirhamów, czy tam złoty, bo to jest jeden do jeden i tyle, jeśli chodzi o off-plan od dewelopera. Z kolei od przychodów z najmu musimy odjąć ten service charge.
Mhm.
I tyle, dlatego że przy najmie długoterminowym to ten najemca spłaca całą resztę. On na siebie przepisuje wszystkie rachunki, media przyłączenia. A tutaj jakby właściciel się tym w ogóle nie musi zajmować. Co więcej, deweloper nam dostarcza wykończone mieszkanie, więc nie musimy się martwić o ten remont, to wykończenie. Tak jak jest w Polsce, dostajemy beton i musimy zatrudnić ekipę, trochę się o to możemy martwić, że może nie, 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 niesolidnie to wykończą. Tutaj tego nie mamy. Tak naprawdę od dewelopera dostajemy wykończone mieszkanie, jedynie meble ruchome musimy wstawić, a niektórzy deweloperzy nawet już całkowicie dają umeblowane, więc mamy dużo spraw z głowy.
Tak? A można by, możemy to jak porównać na konkretnym przykładzie? Na przykład ostatnio wspominałaś o kawalerce w Al-Furjan, tak?
Tak, tak, tak.
Dobrze wymawiam?
Tak, Al-Furjan to jest taka dzielnica, ja to nazywam trochę na środku pustkowia. I to też to jest ciekawy przypadek, dlatego że nawet na środku pustkowia możemy mieć duże zwroty. Zwroty z wynajmu i wartość nieruchomości nam rośnie. Tylko jest jeden kluczowy powód, dlaczego tak się wydarzyło, dlatego, dlaczego takie wzrosty, to zaraz. Więc kawalerka, taka około trzydziestu ośmiu metrów, zakupiona w dwudziestym drugim roku około października za czterysta sześćdziesiąt tysięcy, niecałe dwa lata później została sprzedana za siedemset sześćdziesiąt. Więc mamy w przeciągu dwóch lat niecałych trzysta tysięcy zarobku. I to nie wszystko, dlatego że ten właściciel nie wyłożył stu procent kwoty, tylko to było rozłożone na plan spłaty sześćdziesiąt czterdzieści. Więc sześćdziesiąt procent kapitału zostało zainwestowane. To wychodzi chyba około właśnie trzystu tysięcy. Więc mamy stuprocentowy zwr-, zwrot złoż-, tak.
W dwa lata.
Co więcej, jeśli chodzi o wynajem, ta kawalerka wynajmuje się teraz za sześćdziesiąt siedem tysięcy. Musimy tam sobie od tego odliczyć service charge, ale po-, policzmy brutto. No to jeżeli ktoś kupił to za siedemset sześćdziesiąt w dwudziestym czwartym roku, no to ma osiem przecinek osiem procent R O I z najmu.
Mhm.
Brutto, ale netto wychodzi pewnie koło ośmiu. Z kolei ten pierwszy właściciel, jakby ją sobie zachował, to ma ponad czternaście procent. To jest na środku pustkowie, ale jest tam stacja metra.
Mhm.
Jest tam linia metra, która nas w dziesięć minut dowiezie do Mariny i to jest odległość piesza piętnastu minut. To nie jest duża, to, to nie jest, em, blisko, jeśli chodzi o Dubaj, dlatego że są wysokie temperatury. Także te piętnaście minut to i tak jest, nie jest tak dobrze, a jednak mamy takie wzrosty i jednak są takie ceny najmu. Wiele czynników się na to składa, jeżeli ktoś by chciał, to się można do mnie odezwać, wytłumaczę, ale chciałam jeszcze porównać, jak ważny jest wybór dewelopera, dlatego że pięć minut pieszo od tej stacji metra, czyli bliżej, korzystniej, wybudował tam budynek deweloper, który nie zarobił. Inwestor nie zarobił. Te ceny nie wzrosły. I ceny wynajmu tych samych jakby kawalerek kupionych za około pięćset tysięcy, tak, jeszcze lepsza, jest czterdzieści tysięcy rocznie.
Lokalizacja podobna, prawda? Nawet jeszcze bliżej, tak? Aha.
Więc mamy pokazane tutaj czarno na białym, jak ważny jest deweloper, jak ważne jest to, to, jak ten budynek w środku wygląda i jakość wykończenia.
Co zrobił tamten deweloper, albo czego nie zrobił, że ten finalny rezultat jest gorszy?
Ma lepszą reputację na rynku, na którą sobie zapracował. Właśnie ten, tak, tak.
Ten, ten, ten pierwszy. Mhm.
Ma bardzo, bardzo dobrą jakość wykończenia. Zresztą to jest Imtiaz. Byliśmy, jak byliśmy, tak.
A, no to wszystko w temacie. <laughs>
E, więc sami widzieliście na własne oczy, jaka to jest jakość. Oni przykładają wagę do najdrobniejszych szczegółów. I te mieszkania są po prostu piękne. Nie tylko mieszkania, części wspólne też. Bo to jest bardzo ważne w Dubaju, że nie patrzymy i nie możemy tylko patrzeć na mieszkanie. Musimy patrzeć, co nam dostarcza cały budynek, czyli baseny, siłownie i czym więcej tych udogodnień, tym lepiej tak naprawdę dla cen wynajmu.
Jasne, wiem, że niektórzy deweloperzy są czasami prekursorami, jeśli chodzi o to, w ogóle metodę wykończenia i trendy, które są na rynku albo które będą dopiero za chwilę, prawda? To jest mega wartość. Plus wspominając przy wyborze dobrej lokalizacji, żeby skupiać się na tematach związanych z napływem tego kapitału, jeśli chodzi o infrastrukturę, która się tworzy. Czy mogłabyś powiedzieć, bo wiem, że też takie pytania padały, jeśli chodzi o zasady nabywania nieruchomości w Dubaju, czy, czy one są własnością danego klienta, czy jest to dzierżawa, jak to wygląda?
Od dwa tysiące drugiego roku Jest pełna własność. Nie wszystkie tereny są pełną własnością, czyli freehold. Niektóre są wciąż leasehold, czyli dzierżawa, ale to jest mniejszość, więc jakby zajmujemy się tylko tymi freehold. Jest bardzo duży wybór, mamy pełną własność, e, jeśli chodzi o mieszkanie, mamy też udział w częściach wspólnych, więc jest to tak samo jak i w Polsce. Dostajemy na to akt własności, e, wszystko działa na blockchainie, czyli nie ma papierologii. Wszystko mamy udokumentowane elektronicznie. Akt własności dostajemy dosłownie w dwadzieścia minut od wyjścia od notariusza. Wszystko jest już załatwione.
To jest duży plus ze względu na inne rynki, yy, chociażby azjatyckie, w których inwestujemy, no to tam jest dzierżawa powiedzmy trzydziestoletnia i nie ma tej pełnej własności. W Dubaju, powiedz, też są takie lokalizacje, gdzie nie ma tej własności, ale jest, jest ich znikoma ilość, prawda? Żeby uczestnicy tutaj tego, słuchacze.
Tak, tu w ogóle się o nie nie musimy obawiać kompletnie. Te tereny dzierżawy to są głównie te tereny przybrzeżne, jeśli chodzi o wille e, krajów z G C C. E, Także nie przeszkadza nam to w ogóle w, w inwestowaniu.
Zanim jest własność, to inwestycja jest w trakcie budowy, więc przejdźmy może do inwestycji tak zwanych off-plan, czyli nieruchomości, które jeszcze nie powstały. Powiedz, dlaczego ta strategia jest tak popularna w Dubaju? Czy faktycznie kupuje się dwadzieścia do trzydziestu procent taniej nieruchomość na samym początku, niż potem można ją zakupić przy ukończeniu?
Dlatego, że jakby klientem końcowym, czyli ten end user, wchodzi nam tak naprawdę dopiero przy zakończonym budynku lub tak około sześć miesięcy przed. W Dubaju nie ma takiej praktyki, że ktoś kupuje sobie mieszkanie dla siebie na trzy lata wcześniej. Jakby Dubaj ma zupełnie inną dynamikę. Tam wszystko się dzieje szybko i ludzie chcą, są przyzwyczajeni, że dostają wszystko szybko, więc oni nie będą czekać trzy mieszkania, trzy lata na swoje mieszkanie. Więc co to dla nas oznacza? Że na tym etapie budowy, sprzedaży są inwestorzy głównie lub praktycznie tylko.
Mhm.
I po prostu te ceny nam w trakcie rosną, no bo każdy tutaj chce zarobić i deweloper też o tym wie, więc on jakby jest naszym partnerem biznesowym i on, te ceny są tak strategicznie ułożone, też z każdym etapem podwyższane, żeby każdy z tego skorzystał.
No to jest rzecz, która bardzo mi się podoba na rynku, jeśli chodzi o współpracę przy rozmowach z deweloperami. Tak naprawdę oni ustawiają tą strategię. W Polsce też to troszeczkę tak wygląda, tylko dzieje się to bardziej z przypadku. Z reguły inwesty- wartość inwestycji wzrasta w czterech momentach budowy. Pierwsza to kiedy zakończy się przez sprzedaż, no to jest pierwsza podwyżka ceny. Druga w momencie, kiedy już widać budynek, a mianowicie ma on stan surowy, otwarty, tak, już jest dach.
Trzecia, jak już widzimy elewację, no bo już mniej więcej cały projekt dany konsument może zauważyć, jak faktycznie, czy on jest zgodny z tym, co jest na wizualizacji, wtedy jest jeszcze większe zainteresowanie. No i potem, jak już dostają gotowe mieszkanie, to też jest ostatnia podwyżka. W Dubaju też to tak wygląda?
W Dubaju około sześć miesięcy przed oddaniem kluczy zaczyna się popyt ze strony właśnie end-userów. Dlaczego? Dlatego, że oni mogą sobie wtedy pomyśleć o kredycie hipotecznym. Więc oni się już zaczynają rozglądać. Jak budynek uzyskuje B C C, czyli Building Completion Certificate, to jest możliwość wzięcia kredytu. I dlatego tutaj jest największy ruch. Powiedziałabym, że jeszcze większy ruch jest wtedy, kiedy ten budynek już jest oddany, dlatego że można do niego wejść, poczuć, jak tam się człowiek czuje, jaki jest widok, e, z tego danego piętra i mieszkania.
Mhm. Dokładnie.
Więc tak, dokładnie.
Jakość wykończenia, bo mamy już gotowy produkt praktycznie.
Więc wtedy mm, często inwestorzy przyjmują taką strategię, żeby sobie przez pierwszy rok wrzucić to na short term, czyli na najem krótkoterminowy, przeczekać ten moment takiego boomu sprzedaży na przykład i wtedy po roku mamy mniejszą konkurencję e, wśród ilości sprzedawców.
Hmm.
Niektórzy tak robią, niektórzy po prostu sprzedają i tyle. Ale z mojego doświadczenia, z tego co widzę, często w takich um, szczególnie bardzo dobrych projektach, na które jest wielki hype, właśnie te największe wzrosty są kilka miesięcy po odbiorze kluczy. Że już po prostu, a to mój znajomy się tu przeprowadził, no to ja też tam chcę mieszkać yy, i tak dalej. Więc często te ceny tam bardzo wtedy rosną.
Mhm.
Także warto to wziąć pod uwagę.
Wspominałaś w jednym zdaniu o harmonogramach płatności. Dla konkretnym przykładzie, gdzie była tam sześćdziesiąt procent, gdzie klient wpłacał do samego końca inwestycji, czterdzieści procent sobie odraczał jeszcze po odbiorze kluczy, prawda? Czy dzisiaj to jest jeszcze możliwe w Dubaju?
Jak najbardziej jest możliwe. To są wybrani deweloperzy, nie wszyscy deweloperzy takie plany wpłat oferują, ale jak najbardziej. I nawet w fajnych lokalizacjach, a na przykład właśnie deweloper Imtiaz do jeszcze do niedawna oferował, może jakiś projekt jeszcze wypuści w tym systemie i czy Object One na przykład, więc jak najbardziej jest to możliwe. Mamy przez na przykład trzy lata rozłożone płatności po odbiorze kluczy, co oznacza dla nas to, że po prostu najemca nam spłaca e, praktycznie w całości te raty.
To jest niesamowite, gdzie odbieramy gotowy produkt, wpłacamy sześćdziesiąt procent wartości, a czterdzieści procent tak naprawdę albo może nam spłacić najemca, albo po prostu możemy na tych sześćdziesięciu procentach później tą nieruchomość sprzedać. Gotowy produkt. Mega rzecz. Inwestowanie w dziurę w ziemi może brzmieć dla niektórych ryzykownie, szczególnie za granicą. Tak? Kupujemy coś, czego nie widać i jeszcze nie w swoje, na swojej ziemi. Jakie są zabezpieczenia, powiedz, dla inwestorów w Dubaju? Bo jest to częste pytanie również, które pada ze strony klientów. Czy mamy jakieś dodatkowe zabezpieczenia, które funkcjonują, które chronią interesy klientów?
Mamy pełne zabezpieczenie. Tak naprawdę mm, można to porównać do sytuacji w Polsce, bo też był okres czasu, że nie było rachunków powierniczych.
I też były różne sytuacje z deweloperami. Tak samo było w Dubaju. W dwa tysiące ósmym roku zostały wprowadzone escrow accounts, czyli rachunki powiernicze.
Mhm.
I jakby nie wpłacamy pieniędzy bezpośrednio do dewelopera. To idzie na ten rachunek, który jest kontrolowany przez rząd. Także jesteśmy naprawdę w bezpiecznych rękach. To jest jedno. Druga sprawa jest taka, że możemy sobie sprawdzić postęp budowy, dlatego że są regularne kontrole wykonywane przez rząd i co więcej, mamy aplikację publiczną, w której możemy sobie wejść i sprawdzić te inspekcje. Mamy zdjęcia, <laughs> więc możemy tak naprawdę, nie będąc w Dubaju, już sobie skontrolować, jak to wygląda. Ja też oczywiście po swojej stronie jeżdżę na te budowy, sprawdzam, jak jest, robię filmiki, wysyłam klientom, żeby po prostu ich na bieżąco update'ować, jak to wygląda. Naprawdę nie, nie trzeba się stresować tym. Ja rozumiem, że, że tutaj można mieć różne ograniczenia e, e, gdzieś tam w głowie na ten temat, ale mm, nawet przyjmijmy najgorszy scenariusz.
No właśnie, jeżeli deweloper się opóźni, bądź w ogóle porzuci projekt, co się dzieje?
Tak. Wtedy tak naprawdę Dubai Land Department przejmuje ten projekt i znajduje dewelopera zastępczego.
Mhm.
I deweloperzy bardzo um, czają się na takie projekty, dlatego że no, mamy już jakąś tam część wybudowaną i oni po prostu e, sprzedają mieszkania, które są dostarczane tym e, klientom wcześniej, szybciej, tak? No bo już jakby jakaś część została wybudowana. I e, nie mamy żadnego problemu, jakby to mamy pewność, że zawsze to będzie dokończone, zawsze to będzie wybudowane. Ja rozumiem, że ludzie mogą mieć pewne obawy, bo w pewnym momencie poszła taka fama e, ze względu na ten brak ograniczeń.
Który był wcześniej, prawda?
Tak, tak. Więc później już po tych wszystkich regulacjach wszystko jest w porządku i nie ma takich sytuacji.
No powiem Ci, Martyna, że tej wiedzy jest tyle, że aż się zmęczyłem trochę. Zróbmy sobie przerwę, bo naprawdę też myślę, że słuchacze chłoną wiedzę. Także spodziewajcie się kolejnego materiału z tytułu pytań i odpowiedzi w zakresie obrotu i inwestycji mieszkaniowych właśnie w Dubaju z Martyną. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej.